Siemano, chciałbym zacząć z wami nowy kontencik, bo sami widzieliście, że nie miałem czasu nagrywać, ale mam zamiar sobie wziąć sam to wszystko w swoje ręce, pokazać wam, jak mniej więcej od środka wygląda handel zwrotami konsumenckimi. Buty, ciuchy, gdzieś jakieś mam zabaweczki. Dużo tego. Mam zamiar publikować wam teraz codziennie jakiś tam materiał, żebyście mniej więcej widzieli, jak to wygląda. Chcę wam pokazać statystyki mniej więcej, jak wyglądają, co się sprzedaje, jak to się sprzedaje, czy to jest łatwy kawałek chleba. Powiem wam, że nie. Jakbym wiedział, że tak to wygląda ze swoimi funduszami na początku, żeby wejść, to bym poczekał i uzbierał więcej pieniążków, ponieważ zacząłem od palety kategorii ABC. A Lunia moja kochana tu patrzy, co tata robi. Kategorii ABC od super dostawcy, z którym współpracuję do dnia dzisiejszego. I na przykład dziś sprzedałem birkenki. Piękne, nowiutkie, z meteczką klapeczki. Tu mam tylko część rzeczy, które są tak na szybko wystawione, ponieważ resztę mam w magazynie, bo dorobiłem się magazynu małego. Czyli tak, 15 miesięcy handlu jest za mną. Zacząłem zarabiać dopiero po 13 miesiącu. Może 14, może zarabiam od miesiąca, góra dwóch. Też nie są takie zawrotne kwoty. Oczywiście na JDG, plus pracuję na etacie w korporacji, o czym pewnie wiecie. I możecie powiedzieć, czy Wam się podobają takie długie, dłuższe pieprzenie z mojej strony. Będę Wam pokazywał mniej więcej, jaki jest towarek. Może Wy coś byście też chcieli kupić, ponieważ ja tam sobie wystawiam to na różnych stronkach internetowych. Przeżyłem bardzo już wiele, choć pewnie to jest tyle, co brudu za paznokciem. Ale zapraszam Was do śledzenia kontentu teraz sprzedażowego. Codziennie postaram się nagrać Wam choć jedną roleczkę, znaczy jedną, no dłuższą pewnie, no to też jest już bredze 2,5 minuty. Podzielimy ją, wrzucimy, zrobimy multi dodawanko na każdą platformę. Jak się przyjmie, będziemy jechali dalej, jak się nie przyjmie, to nie będziemy jechali, ale wierzę, że się przyjmie, ponieważ i mnie lubicie oglądać i nie lubicie. Także kochani, zabieramy się. Dzisiaj poszły birkenki, poszły jeszcze jedne, ale są w magazynie. Poszły jedne zabaweczki, które nie mogę pokazać, ponieważ księżniczka siedzi i zostałyby zawinięte. Także kochani, Do następnej roleczki. Możecie pisać w DM-ach jakieś zapytania, jeśli chcecie, mogę Wam odpowiedzieć. Także pozdro.